Go Buster!
Zobaczcie, to autobus Buster i traktor Terry. Wygląda na to, że będą się ze sobą ścigać. Buster wygląda na bardzo pewnego siebie, za to Terry nie ma zbyt zadowolonej miny. Ciekawe, kto wygra. Zaczynamy! Gotowi? Do startu? Start! I ruszyli! Buster wysuwa się na prowadzenie. Naprzód, Terry! Dasz sobie radę! Wydaje mi się, że Terry nie jest tak szybki jak Buster. Zaraz, co to? O, Buster, nieładnie się tak popisywać. Biedny Terry. Buster jest przekonany, że wygra wyścig. Pamiętaj, że najpierw musisz dojechać do mety, Buster. Dalej, Terry. Masz jeszcze szansę. Oj, Buster, to bardzo nieładnie. Dalej, Terry, pokażesz Busterowi, że aby wygrać, nie wystarczy być szybkim. Buster jest już bardzo daleko. Patrzcie, jak pędzi przez błotniste kałuże w stronę mety. Oj, Buster, wiem, że jest gorąco, ale nie możesz się zatrzymać. Jeszcze nie skończyłeś wyścigu. O, popatrzcie, to jabłonka. Wydaje mi się, że Buster zamierza uciąć sobie drzemkę w jej cieniu. Nieładnie, Buster. Chyba zaczynasz być zbyt pewny siebie. Ojej, Buster usnął. I zobaczcie, kto to taki. To traktor Terry. Udało mu się wyprzedzić Bustera. O, niemądry Buster, spałeś zbyt długo. I znowu pędzi w stronę mety. Nie wiem, czy spodoba mu się to, co tam zastanie. Jeszcze trochę, Buster. Ale gdzie się podział Terry? Haha, tutaj jest! Terry przekroczył metę jako pierwszy. Niemądry Buster, trzeba było nie spać tak długo i nie trzeba było się tak popisywać, bo pokazałeś, że to wolna i spokojna jazda pomaga wygrać wyścig. Do zobaczenia, Buster! Do zobaczenia, Terry! To Buzz Buster. Wygląda na całkiem zadowolonego, prawda? Ale o nie, zaczęło padać, a do tego przerażająco grzmi i błyska. Jak Buster to przetrwa? Ojej, nadciągają chmury, będzie burza. O rany, uważaj na Scout. Buster! Buster bardzo boi się burzy. Zostawił Scout w tyle. Scout jest zła, a do tego jej koła ugrzęzły w kałuży. Cały czas błyska. Uff. Buster stoi bezpiecznie w garażu. Ale co ze Scout? Biedny Buster. Bardzo boi się grzmotów i błyskawic. Spójrzcie. Zobaczył Scout. Naprawdę utknęła w kałuży.
Czy Buster znajdzie w sobie tyle odwagi, by jej pomóc? Dasz radę, Buster. Ach, te błyskawice są takie oślepiające i straszne. Buster słyszy, że Scout próbuje wydostać się z kałuży. Tak jest! Pomóż jej, Buster! Buster bardzo chce pomóc koleżance. Powinno wystarczyć jedno mocne pchnięcie. Hurra! Scout jest wolna! Spójrzcie, jak się cieszy! Dobra robota, Buster! Och, nadal bardzo głośno grzmi. Ale Buster już się nie boi. Buster i Scout radośnie wracają do garażu, aby skryć się przed deszczem. O, haha, ten grzmot sprawił, że obydwoje aż podskoczyli. Widzicie? Burza może być całkiem fajna. Papa, Buster! Papa, Scout! Wstawaj! Zobacz, to płatek śniegu. To może oznaczać tylko jedno. Pada śnieg. Wow, śnieg! Ale chwileczkę. Gdzie jest choinka? Ta się raczej nie nadaje. Spójrzcie, to drozd. Ciekawe, o co mu chodzi. Chyba chce, żeby Buster pojechał za nim. Och, chce pomóc Busterowi znaleźć choinkę na święta. Hmm, te nie wyglądają najlepiej. Wow, ta będzie idealna. Buster też tak uważa. Zobaczmy, czy uda mu się ją podnieść i zawieźć do domu. Ależ ta choinka jest wysoka. Ostrożnie, Buster. O, ale się chwieje. Nie zatrzymuj się, Buster. Już prawie jesteś na miejscu. O, właśnie tak. Buster wiezie ją do garażu. Nie wiem, czy się tam zmieści. Jest bardzo duża. Uważaj na zakrętach, Buster. O nie! Pilnuj tyłu, Buster. Zgubiłeś drzewko. Patrz za siebie. Szybko, szybko, pospiesz się. Zawróć. O nie, Buster. Co się stanie z twoją choinką? Zobacz, wzbiła się w powietrze. O nie, drzewko jest coraz dalej. Szybko, Buster. Może uda ci się je dogonić. Choinka skacze przez światełka. Miałeś szczęście, Buster. Choinka wygląda pięknie. I nie musisz jej dekorować. Ale piękna choinka. Całe szczęście dotarła tu w jednym kawałku. Spójrzcie. Są tu też Terry i Scout. Przyjechali, by spędzić święta z Busterem. Dobra robota i wesołych świąt, Buster.
Plaża, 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 hej. Plaża, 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 hej. Zbudujemy zamki z piasku. Tak, o tak, będzie niezła zabawa. Słońce świeci, niebo czyste jest. Chcę pobawić się. Co ty na to? Mewa Sandy, przywitaj się. Zabawy czas, no chodź, już chodź. Plaża, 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 hej. Plaża, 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 hej. Zbudujemy zamki z piasku. Tak, o tak, będzie niezła zabawa. Zbudujmy zamek na morza brzegu. Zaproś przyjaciół, a przekonasz się, jak wspaniały piasek może być. Łopatkę weź i bawmy się. Plaża, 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 hej. Plaża, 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 hej. Zbudujemy zamki z piasku. Tak, o tak, będzie niezła zabawa. Zamek Diggera wielki jest. Uwaga, fala. Zamek znikł gdzieś. Plaża, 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 hej. Tak, o tak, to niezła zabawa. Śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, zatrzymajcie go. Ciuch, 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 śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, trzask, stuk, puk, ciuch, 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 ciuch. Pociąg suki, ciuch, ciuch, tut, tut, ucina sobie drzemkę. Ciuch, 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 sunie po torach. Ciuch, ciuch, tut, tut, Buster zatrzyma ją. Ciuch, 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 ciuch. Śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, zatrzymajcie go. Ciuch, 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 śpiący pociąg, ciuch, ciuch, Tut, tut, trzask, stuk, puk, ciuch, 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 ciuch. Pociąg suki, ciuch, ciuch, tut, tut, ucina sobie drzemkę. Ciuch, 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 sunie po torach. Ciuch, ciuch, tut, tut, tyger zatrzymaj ją. Ciuch, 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 ciuch. Śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, zatrzymajcie go. Ciuch, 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 śpiący pociąg, ciuch, ciuch, tut, tut, trzask, stuk, puk, ciuch, ciuch, ciuch. Cześć, Buster. Cały jesteś w błocie. Musiałeś świetnie się bawić, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Busterowi przydałaby się kąpiel. Ciekawe, czy on też tak sądzi. Nadjeżdża autobus miejski. Ojej, nie spodobał mu się wygląd Bustera. Chyba Buster zdał sobie w końcu sprawę, jak bardzo jest brudny. To prawda, Buster. Cały jesteś w błocie. Już czas na kąpiel. Świetny pomysł. Buster już jedzie na myjnię, aby się umyć. Ojej, biedny Buster. Boi się wjechać do środka. Myjnia wygląda naprawdę przerażająco. No dalej, Buster, dasz radę. Musisz się umyć, jesteś naprawdę brudny. Wjeżdża do środka. Buster jest naprawdę dzielny. Raz, dwa, trzy. O nie! Prawie ci się udało, Buster. Znów nadjeżdża autobus miejski. Och, brzmi na zniecierpliwionego. Buster, weź głęboki oddech. Dasz radę. Ale te dźwięki są takie przerażające. No dalej, Buster. Dasz radę. Już prawie jesteś. Do startu. Gotowy. Start! Jesteś już w środku, Buster. Gilgocze. Wcale nie jest tak źle. I wyjeżdża. Widzisz? Nie było tak źle, prawda? Jesteś czyściutki i pachnący. Dobrze wyglądasz. Wow, dobra robota, Buster. Jesteś jak nowy. I wcale nie było tak strasznie. Pa, pa, Buster!
Buster. Widać, że świetnie się bawisz, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Haha, wszystko będzie w błocie. A kto to? To traktor Terry. Jest bardziej ostrożny od Bustera. Buster świetnie się bawi, pędząc przez te kałuże. O nie! Jedzie prosto na Terry'ego. Uff, było blisko. Ostrożnie, Buster. Na kałuży można się poślizgnąć. O rany! Traktor Terry nie jest zadowolony zachowaniem Bustera. Buster zaczyna zabawę od nowa. Uwaga! O nie! Buster utknął. Niemądry Buster. I co on teraz zrobi? Słońce zachodzi, robi się ciemno. Mam nadzieję, że Buster jakoś sobie poradzi. Patrzcie, to traktor Terry. Terry, proszę, pomóż Busterowi. Wystarczy jedno mocne pchnięcie. Dasz radę? Raz, dwa, jedziemy! Hurra! Dzięki, Terry! O, Buster. Całe szczęście, że Terry tu był i uratował Bustera. Papa, Terry! Papa, Buster!
Rety! Wygląda na to, że autobus Buster bardzo się spieszy. Ciekawe, co się dzieje. Oto wóz strażacki Ashley. Myślę, że Buster potrzebuje jej pomocy. Ashley natychmiast wyrusza na ratunek. O nie, ten budynek się pali. Ashley użyje węża, żeby ugasić pożar. Zbliża się Iggy, furgonetka z lodami. Uff, Ashley ugasiła pożar. Myślę, że zasłużyła na pysznego loda. O, zobaczcie, to pociąg Chucky. Chucky spieszy się z dostawą tego drewnianego pudła na szczyt wzgórza. Ciekawe, co jest w środku. Jest też radiowóz Otis. Otis musi sprawdzić zawartość pudła, żeby zapewnić bezpieczeństwo.
Mhm.
Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Teraz spychacz dozer transportuje pudło. Rety, to naprawdę duże wzniesienie. Pudło wymknęło się dozerowi spod kontroli. Uważaj, Otisie! Ojej! Nadjeżdża ambulans Amber. Ona sprawdzi, czy Otisowi nic się nie stało. O nie, Otis ma przebitą oponę. Na szczęście Amber umie to szybko naprawić.
Jeep Jessie wjeżdża na wzgórze. Uważaj! Pudło toczy się w dół. Szybko! Jessie musi je złapać, zanim uderzy w stodołę. Uff, świetna robota, Jessie. Złapałaś pudło w samą porę. Zobaczcie, paczka uderzyła w Bustera. Och, w środku był pluszowy miś. Co za ulga! Uważaj, Busterze, bandit zbliża się. Uważaj, Busterze, ma zamiary złe. Narobi kłopotu, kto uratuje nas. Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas. Super Buster na ratunek mknie. Super Buster zawsze zjawia się. Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma. Tak to Super Buster pomoże nam, hurra! Uważaj, Otisie, bandit zbliża się. Uważaj, Otisie, ma zamiary złe. Narobi kłopotu, kto uratuje nas. Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas. Super Buster na ratunek mknie. Super Buster zawsze zjawia się. Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma. Tak to Super Buster pomoże nam, hurra! Uważaj, Scout, bandit zbliża się. Uważaj, Scout, ma zamiary złe. Narobi kłopotu, kto uratuje nas. Potrzebny Super Buster, by schwytać go na czas. Super Buster na ratunek mknie. Super Buster zawsze zjawia się. Na wszystkie kłopoty rozwiązanie ma. Tak to Super Buster pomoże nam. Hurra! Witaj, Busterze! Wspaniały dzień na przejażdżkę. Na niebie nie ma ani jednej chmurki. Buster chce przejechać przez most. Poczekaj, Busterze, uważaj! Most jest pęknięty. O rety, most runął w dół. Co za kłopot. Bez mostu nikt nie przedostanie się na drugi brzeg rzeki. Ale co to? Buster coś zauważył. To drewniane deski i taśma klejąca. Hmm, myślę, że Buster ma jakiś pomysł. Ciekawe, co on zamierza.
Zobaczcie, Buster połączył taśmą mnóstwo desek. Dobra robota. O, o, drewniana konstrukcja się rozpadła, jednak to rozwiązanie nie zadziała. Ale chwileczkę, kto to jest? To parowiec Katrina. Ciekawe, czy ona może pomóc. Razem Buster i Katrina będą w stanie naprawić most. Świetna robota, Katrino. Teraz Buster może wykorzystać deski do naprawy mostu. Rany, wygląda na to, że traktor Terry chce się przedostać na drugi brzeg rzeki. Chyba nie podoba mu się takie czekanie. Nie martw się. Pracując razem, Buster i Katrina naprawią most znacznie szybciej. Teraz Buster krok po kroku naprawia most. W ten sposób konstrukcja będzie trwalsza. Rety, Buster upuścił jedną z desek do rzeki. Praca jednak posuwa się do przodu. Jeszcze troszeczkę. Most jest już prawie naprawiony. Czas na ostatnią deskę. Świetna robota. Teraz Terry może bezpiecznie przejechać na drugą stronę rzeki. Wspaniale się spisaliście, Busterze i Katrino. Praca w zespole zawsze idzie lepiej, prawda? A most wygląda jak nowy. Dzisiaj na farmie jest naprawdę wietrznie. Zobaczcie, wygląda na to, że Terry chce coś Busterowi pokazać. Hej, to Monty! Balon na ogrzane powietrze. Monty i Terry znają się od dawna. Busterze, przywitaj się! Takie unoszenie się w powietrzu jak balon musi być naprawdę fajne. Ale o rety, wiatr wieje coraz silniej. Mam nadzieję, że Montego nie zwieje. O nie, lina się zerwała. Wiatr unosi Montego coraz wyżej. Pospiesz się, Busterze, nie strać go z oczu. W przeciwnym wypadku kto wie, gdzie go wywieje. Monty jest tak wysoko. Jak sprowadzisz go na dół? Zobacz, lina. Ciekawy, jaki pomysł wpadł Busterowi do głowy. Pospieszcie się, musicie wyprzedzić Montego. Co Buster zamierza zrobić? Oczywiście, lasso! Zarzuć linę, kowboju! Ach, było tak blisko, ale Monty nadal dryfuje w powietrzu. Musi być jakiś sposób, żeby go uratować. Co teraz zobaczył Buster? To Iggy, furgonetka z lodami. Zobacz, ile on ma balonów. Chyba wiem, co zaplanował Buster. Zobaczcie, Buster umocował wszystkie balony do siebie i teraz on też unosi się w powietrzu. Trzymaj się, Busterze, na pewno ci się uda. Złap Montego! Prawie się udało.
Jeszcze troszkę. Udało ci się go chwycić. Wspaniale, Busterze. Uratowałeś sytuację. Monty jest ci bardzo wdzięczny. O, Monty jest teraz mocno przywiązany i nie odleci tak jak ten balon. Świetna robota, Buster.
Buster je loda chętnie jeszcze by wziął, ale niestety rozbolał go ząb. Robin do dentysty zaprowadzić go chce. Buster nie pójdzie, bo boi się. Pyszne cukierki lubi każdy z nas. Na słodycze jest zawsze dobry czas. Ale pamiętaj, że o zęby trzeba dbać. Być ze szczoteczką za pan brat. Bustera ząb wciąż boli tak, lecz zdrowe przekąski nie są mu w smak. Robin, spróbuj jakoś przekonać go. Buster musi wyleczyć swój ząb. Pyszne cukierki lubi każdy z nas. Na słodycze jest zawsze dobry czas. Ale pamiętaj, że o zęby trzeba dbać. Być ze szczoteczką za pan brat.
Aha.
Z pomocą przyszła Amber, Buster dowie się, jak dbać o zęby, w zdrowiu utrzymać je. Trzeba jeść zdrowe rzeczy, każdy o tym wie, a dentysty nie musisz obawiać się. Żeby zawsze mieć zęby piękne i białe, szczoteczka i pasta są doskonałe. Pyszne cukierki lubi każdy z nas, na słodycze jest zawsze dobry czas. Ale pamiętaj, że o zęby trzeba dbać, być ze szczoteczką za pan brat. Cześć, Buster. Buster jedzie na przejażdżkę ze Scout. Popatrzcie, to samochód dostawczy Tony. Wygląda na to, że Scout i Buster pojadą za Tonym, żeby sprawdzić, dokąd dziś jedzie. Świetnie się razem bawią. Haha, Scout jest bardzo zabawna. Buster nie patrzy na drogę. Uważaj, Buster! Uff, było blisko. Bądź uważny, Buster. Prawie zderzyłeś się z Tonym. Popatrzcie, to dziura w jezdni, a Tony jedzie wprost na nią.
O nie! Przez dziurę w jezdni drzwi Tony'ego się otworzyły. Buster, Scout, uważajcie! Wygląda, jakby niektóre pudełka miały zaraz wypaść. Pudełka zaczęły już wylatywać na drogę. Wydaje mi się, że Tony niczego nie zauważy. Kolejne pudełko zaraz wypadnie. Wow, dobra robota, Buster. Uwaga, nadchodzi kolejne. Brawo, Scout. Świetnie sobie poradziłaś. O nie! Scout straciła równowagę i zjechała z drogi. Jej pudełko utknęło na drzewie. Patrzcie, Tony zatrzymuje się na czerwonym świetle. To da wam trochę czasu. Szybko, Buster. Nie macie dużo czasu na oddanie pudełek. Dobry pomysł, Buster. Teraz musicie tylko wymyślić, jak załadować pudełka z powrotem. Wygląda na to, że Scout wpadła na pomysł. Świetna robota. Możecie użyć tej deski jako rampy. Brawo! Idealne miejsce do załadowania pudełek. Świetna praca zespołowa. Teraz możesz zamknąć drzwi, Buster. W samą porę na zielone światło. Tony może ruszyć w dalszą drogę. Chyba nigdy się nie dowie, że prawie zgubił wszystkie pudełka. Brawo, Buster! Brawo, Buster! O nie! Buster nie wygląda na zbyt szczęśliwego. Dowiedzmy się, o co chodzi. Buster wygląda na znudzonego. Czyżby skończyły mu się pomysły? <gasps> Słyszycie to? To chyba... Tak, to przyjaciel Bustera, Drozd. Och, Buster już się cieszy. Ale gdzie on jest? Nigdzie go nie widzę, a wy? Buster wydaje długie westchnięcie. Nadal nie ma się z kim bawić. O, tutaj jest! I trzyma błyskotkę Bustera. Chyba chce, żebyś za nim pojechał, Buster. Jedź! Zobaczymy, co Drozd chce ci pokazać. A to co? Bierze ze sobą szalik. Świetny pomysł, Buster. Powinniście ulepić bałwana. Spójrzcie, jak sprawnie gromadzi śnieg kołami. Sprytny Buster. Już prawie widać, że to bałwan. A to będzie głowa. Świetna robota, Droździe. Nie mogło zabraknąć szalika. A po co ten węgiel? No tak, to oczy bałwana. Drozd poleciał po coś jeszcze. Aha, brakowało nosa, czyli marchewki. Ale piękny bałwan. Jednak Busterowi nadal czegoś brakuje. Mocno zawiało. Spójrzcie, wraz z wiatrem przywiało kapelusz. Właśnie jego brakowało. Miałeś rację, Buster. Drozd też tak myśli.
Ojej, bałwan właśnie mrugnął. On chyba, chyba ożył. Buster oszalał z radości. Kiedy pada śnieg, Buster może bawić się nie tylko z drozdem, ale też z bałwanem. Wesołych świąt!